Po wielu tygodniach samotnej żeglugi moim oczom ukazała się wreszcie tajemnicza wyspa. Z powodu płycizny musiałem opuścić moją łódź i płynąć wpław. Wtedy już wiedziałem, że to będzie mój dom. Dom już do końca mego życia. Wpłynąłem do zatoki. Stały tu dwa niesamowite geologiczne twory, porośnięte od wieków bujną roślinnością. Zaparło mi dech w piersiach. Po wyjściu z ciepłej, słonej wody szybko wziąłem się do roboty. Wyspę trzeba było natychmiast zeksplorować i zacząć budować nowy, lepszy świat. Jeszcze nie wiedziałem, co, gdzie i jak, ale liczyłem, że odpowiedzi znajdę tu, na wyspie. Podczas eksploracji napotkałem wiele niesamowitych i cudownych miejsc do budowy. Ostańce, skały wapienne i olbrzymia dziewicza puszcza.
Teraz już wiem, ta wyspa to moja wyspa. I nie może czekać pusta na osadników wygnanych, tak jak ja, z królestwa. Podejmę wszelkie kroki, by zrobić tutaj nowy, lepszy świat. Kliknij subskrybuj. Tak, to ten żółty guziczek. Tak, dokładnie ten. No, klikaj.